Siema, z tej strony CliQ. Żona do męża. Czy naprawdę musiałeś znowu wypić całą butelkę wódki? Kochanie, ale tym razem zostałem do tego zmuszony. Przez kogo? Przez przypadek. Zgubiłem nakrętkę od butelki. Puk, puk. Dzień dobry pani. A to ty, Piotrusiu, co się stało? Tata przysłał mnie, bo dłubie przy motorku i nie może sobie poradzić. Stary, rusz dupę i idź pomóc sąsiadowi. Tata jeszcze mówił, żeby pan sąsiad wziął ze sobą jakiś specjalny klucz, bo tata go nie ma. A jaki? Szklana pięćdziesiątka. Mąż z żoną ogląda horror. Nagle na ekranie pojawia się przerażająca kobieca postać. Żona wystraszona wykrzyknęła. O matko, poznałaś co? Marzę, by przestać pić. To dlaczego nie przestaniesz? Bo czymże jest życie bez marzeń? W sądzie trwa rozprawa rozwodowa, a dokładniej sprawa o przyznanie opieki nad dzieckiem. Matka wstała i jasno dała do zrozumienia sędziemu, że dzieci należą się jej. To ona je urodziła, więc to są jej dzieci. Sędzia zwrócił się do męża, co on ma do powiedzenia. Mąż przez chwilę milczał, po czym podniósł się z krzesła i rzekł. Panie sędzino, kiedy wkładam złotówkę do automatu ze słodyczami i wypada z niego batonik, to czy batonik należy do mnie, czy do automatu? Przed przejściem dla pieszych stoi trzęsąca się starsza pani o lasce i młodzian. Chłopcze, przeprowadzisz mnie na drugą stronę? Oczywiście, babciu, zaraz zapali się zielone światło. Na zielonym kurwa to sama przejdę. Palisz? Tak. A ile paczek dziennie? Trzy. Ile kosztuje jedna? dwanaście złotych. Od dawna palisz? Od dwudziestu lat. Uśredniając, wydajesz trzydzieści sześć złotych dziennie na papierosy, co daje mi rocznie trzynaście tysięcy sto czterdzieści złotych. W ciągu ostatnich dwudziestu lat wypaliłeś dwieście sześćdziesiąt dwa tysiące złotych, nawet biorąc pod uwagę fakt, że kiedyś papierosy były tańsze. Możemy więc założyć, że to faktycznie przybliżone wydatki. Zgadza się. Czy wiesz, że gdybyś odkładał te pieniądze na, w banku, na oprocentowanym rachunku oszczędnościowym, mógłbyś kupić sobie za to nowiutkie Porsche? A ty palisz? Nie. A gdzie twoje Porsche? Siedzą przy stole Amerykanin, Francuz, Turek i Polak i rozmawiają, z czego są najbardziej dumni. Ja jestem dumny z C I A, zaczął Amerykanin. Oni wiedzą wszystko o świecie, często zanim to się wydarzy. Ja jestem dumny z naszych kobiet, kontynuuje Francuz. To najpiękniejsze i najbardziej eleganckie kobiety na świecie. A do tego wcale nie jest tak łatwo zaciągnąć którąś do łóżka. Może to głupio zabrzmi, mówi Turek, ale ja jestem dumny z naszych dywanów. To najbardziej okazałe dywany na świecie. Mało kto może sobie na nie pozwolić, dlatego ozdabiają największe rezydencje i pałace. Polak siedzi cicho. A ty, Polaku, dopytują pozostali, z niczego nie jesteś dumny? Ja jestem dumny z siebie. Jak to? W zeszłym tygodniu przeleciałem śliczną Francuskę na tureckim dywanie w mojej kawalerce i dam sobie łeb uciąć, że C I A ni cholery nie wie.
Nagi mężczyzna stoi przed lustrem i podziwia swoją męskość. Dwa centymetry więcej i byłbym królem. Na to jego żona zwraca mu uwagę. Dwa centymetry mniej i byłbyś królową. Żona do męża informatyka. Poznajesz człowieka na fotografii? Tak. Okej, to dzisiaj o piętnastej odbierzesz go z przedszkola. Dwóch staruszków w gawędzi o sekcie. Pierwszy mówi. Nadal mogę dwukrotnie. A który raz sprawia ci większą przyjemność? Mówi drugi. Myślę, że ten zimą. Siedmioletni chłopczyk idzie chodnikiem w drodze ze szkoły. Podjeżdża samochód. Kierowca odsuwa szybkę i mówi. Chłopcze, wsiadaj do środka, dam ci za to dziesięć złotych i lizaka. Chłopczyk nie reaguje i przyspiesza kroku. Samochód powoli toczy się za nim. Znowu się zatrzymuje przy krawężniku i mówi. No wsiadaj, dam ci dwadzieścia złotych, lizaka i chipsy. Chłopczyk ponownie kręci głową i przyspiesza kroku. Samochód nadal jedzie za nim powoli. Znowu się zatrzymuje. Moja ostatnia oferta brzmi pięćdziesiąt złotych, chipsy, cola i pudełko lizaków. Wsiadasz? Oj, odczep się, tato. Kupiłeś Matiza, to musisz z tym żyć. Mnie w to nie mieszaj. Mam nadzieję, że się podobały kawały. Do zobaczenia następnym razem. A ty palisz?